Hej, witam Was bardzo gorąco u mnie na kanale w najnowszym filmie. Mam nadzieję, że macie się dobrze i wszystko u Was w porządku. Dzisiaj przychodzę z nową formułą podkładu Facefinity od Max Factora. Chciałabym, żebyśmy sobie przetestowali go, porównali do starej jego wersji, zobaczyli, czy jest tutaj jakaś różnica, jeśli chodzi o skórę suchą, bo taką ja posiadam. Oczywiście omówimy sobie ten podkład, przyjrzymy się mu z bliska. No i mam też nowe korektory, jeśli chodzi o Max Factora, a mowa o Multi Perfector, Conceal, i mam w trzech odcieniach. Też chciałabym, żebyśmy tutaj sobie zaaplikowali, zobaczyli, co w trawie piszczy. Także jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, bądź jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, będzie mi niezmiernie miło, jak zostawisz łapkę w górę, zostawisz komentarz, suba. Ciebie to naprawdę nic nie kosztuje, a sprawia, że kanał się rozrasta i dociera do większej ilości osób. To tyle słowem wstępu, nie chcę przedłużać, przechodzimy już do samego testu. Zanim przejdziemy do samej aplikacji, to tutaj jeszcze mam ściągę. Chciałabym, żebyśmy sobie przybliżyli w teorii ten podkład. Słuchajcie, to jest maksymalne krycie do 30 godzin. Tutaj właśnie zmieniła się formuła i teraz podkład ma być jeszcze bardziej trwały. Mamy tutaj długotrwały, kryjący podkład. Nowa, zaawansowana formuła jest odporna na czynniki klimatyczne, takie jak zanieczyszczenie powietrza, światło niebieskie, wodę i wilgoć. Ta woda i wilgoć to tak idealny podkład na lato. Filtr SPF 20, który chroni skórę przed szkodliwym wpływem UVA, UVB. Formuła 3 w 1 działa jak baza, korektor i podkład. Zapewnia nieskazitelne, gładkie wykończenie, dostępny w 12 odcieniach. Słuchajcie, no tak, na pewno fakt, że mamy tutaj bazę, korektor i podkład w jednym, dla niektórych może być bardzo wygodne. Ja nie do końca wierzę w tego typu sytuacje, nigdy z bazy nie rezygnuję, tak więc dzisiaj też sobie coś narzucę. Natomiast jeśli chodzi o korektory Facefinity Multi Perfector, to są one wielofunkcyjne, kryją, rozświetlają, wygładzają, zawierają rozświetlające pigmenty odbijające światło, rozjaśniają skórę, ukrywają niedoskonałości i cienie pod oczami. Duży aplikator typu Jumbo zapewnia łatwą aplikację, posiadają wegańską, lekką formułę i 95% kobiet, które zostały przetestowane, a było ich dokładnie 105, potwierdziło, że korektory redukują cienie pod oczami. Jeśli chodzi o podkład, zobaczcie, tutaj mam w takim fajnym, to jest magnesik, przyszedł do mnie pudełku i po otwarciu tutaj mam trzy kolory, trzy odcienie W70, W44 i C40. Co mi się podoba, to to, że mamy tutaj literki, które z automatu mówią nam, jeśli chodzi o oznaczenia, jaki tutaj jest podton.
Na przykład N84, N neutralny, W od warm, czyli ciepły, bardziej w stronę żółtego i C, czyli cold, bardziej w stronę chłodnego, czyli różu. Więc tutaj jakby jeśli chodzi o wybór odcienia odpowiedniego dla siebie, myślę, jest to całkiem sensowne i łatwe. Natomiast jeśli chodzi o numerki, 45 wiadomo, jest jaśniejszy od na przykład 70 czy 85. Tak więc tutaj bardzo fajnie Max Factor ma rozwiązaną tą gamę kolorystyczną. Jeśli chodzi o mój odcień, którego dzisiaj będziemy używać, to myślę N75 to jest gold, bo jestem teraz troszkę opalona. Tutaj mam starą wersję, tutaj mam nową wersję. Chciałabym, żebyśmy sobie zrobili pół na pół i po prostu sprawdzili, jak te podkłady będą się utrzymywać, czy będzie jakaś różnica. Na pewno przyjdę do Was na podsumowanie dnia, żeby właśnie pokazać Wam, jak po całym dniu wygląda makijaż. Zaczniemy sobie od bazy, bo u mnie baza to jest must have, mocne, porządne nawilżenie skóry przed podkładem, bo mam skórę suchą. Tutaj mam Eveline i to jest Unicorn Magic Drops i to jest też, słuchajcie, primer, baza, serum w zasadzie też dwa w jednym, które też daje nam long lasting makeup, czyli podkład i makijaż powinien utrzymywać się dłużej, a fajna, różowiutka, lekka też, więc fajna na lato. Nakładam ją na obie strony, żeby tutaj było wszystko fair. Od razu lepiej. Baza, która też bardzo ładnie pachnie tak swoją drogą, lubię ją. Faktycznie jest to taki jakby dodatkowy też krok w pielęgnacji, jeśli o mnie chodzi. Tutaj mam mokrą gąbeczkę i będziemy dzisiaj właśnie aplikować gąbką, bo to jest sposób, w jaki zawsze to robię, zazwyczaj. Więc jedna pompka na razie tej starej wersji. Ale sobie nałożyłam na brewkę. Geniusz. No trudno. Dobra, wtłaczam. To jest podkład, który, słuchajcie, bardzo lubię. On fajnie się wtapia. Ja ogólnie jakoś fanką podkładów z Max Factora nigdy nie byłam. Miałam wrażenie, że one mnie mocno przesuszały. To jest jeden z nielicznych, który naprawdę pasuje mi i fajnie wygląda na mojej skórze. Nie wysusza, nie jest jakiś przesadnie pudrowy w wykończeniu, a w zasadzie takie widzimy satynowe wykończenie. Ten odcień właśnie 75 Golden pasuje idealnie do mojej skóry latem. Druga pompka tutaj idzie, żeby sobie troszeczkę zbudować. Jak widzicie, można budować krycie, więc to też jest ogromny plus. Można nałożyć go mniej, żeby wyglądał bardziej naturalnie. Można sobie troszeczkę go dowalić. A jeśli potrzebujecie mocniejsze właśnie krycie, i to jest podkład, który nie wygląda ciężko, nie wygląda sucho na suchej skórze, który daje fajny komfort w sensie lekkości przez cały dzień. A naprawdę uważam, że to jest jeden z lepszych, jak nie najlepszy podkład Max Factora. I zobaczcie, tak wygląda Właśnie ta stara wersja. No, jest różnica, prawda? Fajnie koloryt wyrównany, niedoskonałości przykryte, ale czy to jest takie mocne krycie? Wiecie, jak słyszę połączenie korektora z podkładem, to już myślę, oh my god, będzie maska. Tutaj tego nie ma, naprawdę bez obaw, bo pomimo tego, że jest to baza, korektor i podkład w jednym, to ten podkład jest bardzo lekki w odczuciu. Także za to ogromny, olbrzymi plus. Tą samą gąbką, ale oczywiście tutaj drugą stroną, tą stroną czystą, będę nakładać tą nową formułę. Och, muszę sobie go otworzyć. Specjalnie wybrałam ten sam odcień, żeby nie było żadnej różnicy. Uuu, on jest bardziej gęsty, a taki bardziej masełkowy. Ten tutaj był zdecydowanie bardziej mokry. No, ten tutaj jest taki większy konkret, bardziej kremowy. Jest zupełnie inna ta formuła. I tutaj troszkę miałam wrażenie, bardziej był satynowy, ten tutaj jest taki, nie chcę mówić, że wygląda na suchy, ale tu już zupełnie nie ma blasku. No, nakładam już drugą pompkę, zobaczcie. Ponieważ on jest bardziej gęsty, to z automatu trochę więcej go potrzebuję nałożyć, żeby sobie zbudować ładne krycie i wyrównać koloryt. To są zupełnie inne odcienie, czekajcie. 75, 75, wszystko się zgadza, natomiast ten jest bardziej mimo wszystko chłodniejszy, taki troszkę bledszy od tego. Może to jest kwestia odczekania chwili, może on się musi wpasować. Minimalnie, ale jest odcień troszkę inny. Też bardzo ładnie się rozprowadza, też nie jest widoczny, też jest uczucie lekkości mimo wszystko, chociaż jest bardziej ta formuła kremowa. Wygląda też bardzo ładnie skóra. Wszystkie niedoskonałości zostały przykryte, koloryt wyrównany. Też tutaj to krycie nie powiedziałabym, że jest jakieś bardzo mocne, raczej dobre średnie, tak jak i tutaj zresztą, więc pod tym kątem bardzo równe są te formuły. Natomiast tutaj bardziej żywa jest ta strona, tutaj troszkę bardziej zgaszona przez ten chłodniejszy minimalnie podton. Na razie chyba większej różnicy nie widzę. Tutaj jakby troszkę było minimalnie lepsze krycie, ale z kolei tutaj ten podkład jest mniej widoczny i tutaj zupełnie go nie widzę po prostu. Gdzie tutaj, gdzie niegdzie jakby pory były podkreślone.
Nie wiem. Zobaczymy, jak będzie z trwałością, bo to jest jakby najważniejszy aspekt. Przejdźmy teraz do korektorów i tutaj mam trzy odcienie. Jedynka to jest 1N, czyli neutralny, bardzo taki jasny. Dwójka jest 2N, czyli też neutralny, ale już bardziej jednak żółty, ciemniejszy. Natomiast trójka z kolei jest 3C, czyli bardziej chłodny. Przesłuczujmy sobie te odcienie, żebyście... Jakie to są wielkie szpatułki. Trochę, no, taki konkret. Dobra, jedynka wygląda tak. Dość wodniste. Myślałam, że będą bardziej kremowe, a jednak są, no zobaczcie, tutaj ten pigment nie jest jakiś bardzo mocny chyba. Dwójka wygląda tak, no widać, bardziej żółta zdecydowanie i dużo ciemniejsza. Duży przeskok, jeśli chodzi o gamę kolorystyczną. Natomiast trójka wygląda tak. Trójka trochę jakby była jaśniejsza od dwójki. No, widać to w kamerze. Bardziej na pewno jest pomarańczowa, natomiast tutaj bardziej żółty beż, ale ten odcień jakby był jaśniejszy. No dobra, teraz nie wiem, na który się zdecydować. Może tą trójkę spróbuję sobie tutaj nałożyć. Nie wiem, czy nie będzie za ciemna, czekajcie. Na razie delikatnie sobie wtłoczę. O, chyba jednak pójdę w stronę jedynki, bo tutaj zbyt wiele się nie dzieje. Nakładam sobie oczywiście po obu stronach te korektory, ale nie, jednak jedynka, bo tutaj ta trójka nic wiele nie zrobiła. Także chodźmy w stronę tego najjaśniejszego odcienia. Ładnie się wtapiają, ładnie się łączą z tymi podkładami. No, widać, jak fajnie się rozświetliło tutaj od razu ta okolica. Są kremowe. Bałam się, bo na tych swatchach to tak trochę... O, jak one szybko zastygają też. Muszę tutaj szybko pracować. Na tych swatchach trochę takie wydawały się wodniste bardzo mocno, a nie. Ładny pigment, wystarczający myślę. I co najważniejsze, póki co bardzo ładnie wyglądają nawet pod okiem. Takie są kremowe. Niewidoczne pod okiem. Wykończenie też jakieś nie jest mokre bardzo. Takie satynowe z delikatnym blaskiem. A tak wygląda, zobaczcie, łapka. One no szybko, szybko wysychają, stosunkowo szybko. Więc fajnie, świadczy to o tym, że formuła też może być długotrwała. Obie strony utrwalę pudrem z Max Factora, żeby było fair. To jest Miracle Veil Radiant Loose Powder. Świetny puder na lato, bardzo go lubię.
Taki troszeczkę rozświetlający, ma drobniutkie takie cząsteczki miki, które ładnie odbijają światło i delikatnie jest ciemniejszy, w sensie ja gdybym go używała zimą, to widzę, że przyciemnia mi skórę, więc tylko i wyłącznie w lecie on u mnie się sprawdza, a przy skórze delikatniej już takiej muśniętej słońcem, także działamy tutaj delikatnie utrwalając obie strony. Ten puder to też jest jeden z moich ulubionych kosmetyków, jeśli chodzi o Max Factor, a bardzo się lubimy. I on też wygląda pięknie na skórze, ładnie bluruje, nie daje suchości, nie wysusza skóry, nie podkreśla meszku czy jakichś załamań. Dosłownie, wiecie, wygląda naprawdę bardzo lekko i w zasadzie tak samo jest niewidoczny. Tak więc pod tym kątem naprawdę jest to super puder dla cery takiej dojrzałej, właśnie suchej, przesuszonej, bo skóra wygląda bardzo naturalnie, a puder jej nie postarza, nie wysusza. Pozwólcie, że szybko poza kamerą wykończę makijaż, oko, wiecie, kontur, brwi i te sprawy. A dam też chwilę właśnie tym produktom, żeby zobaczyć, czy coś tutaj się dzieje, jakaś różnica już może jest widoczna. Także dajcie mi chwilę, wracam do Was z moimi przemyśleniami, a później jeszcze widzimy się na podsumowaniu. Makijaż gotowy, czas na szybkie podsumowanie i moje przemyślenia. Zarówno z tej strony, jak i z tej strony podkłady wyglądają identycznie. Patrzyłam teraz specjalnie z bliska w lusterko, nie ma żadnej różnicy w stronach, jeśli chodzi o wykończenie. Ta formuła na pewno bardziej gęsta, bardziej kremowa, bardziej konkretna. Wydawało mi się, że będzie też mniej wydajny, bo widzieliście tutaj dwie pompki, ale już więcej nic nie dokładałam, więc jakby wyszło na to samo, zarówno tutaj poszły dwie pompeczki, jak i tutaj. A ten bardziej jednak lejący, może bardziej rzadki, bardziej do budowania. Natomiast jakby w efekcie obie strony wyglądają niemalże identycznie. Minimalnie może ta strona tutaj gdzieniegdzie niedoskonałości przebijają, tutaj troszkę tak naprawdę tyci tyci lepsze krycie. Jeśli chodzi o całą resztę, to uważam, że formuły są bardzo do siebie podobne. W sensie takim, że oba podkłady bardzo lekkie, niewidoczne na skórze, nie podkreślające zmarszczek, załamania, meszku, jakiejś suchości i tak dalej. Wyglądają bardzo ładnie, przynajmniej u mnie na twarzy. Jestem bardzo zadowolona. Ciekawa jestem oczywiście, co będzie po całym dniu. Na pewno wezmę Was jeszcze do światła dziennego, bo chciałabym Wam pokazać, jak w świetle dziennym wyglądają obie strony, też troszeczkę na takim zbliżeniu.
Natomiast moje pierwsze wrażenie jest takie, że ta nowa formuła jest w zasadzie identyczna jak stara, w sensie takiego wykończenia tego, jak podkład wygląda na twarzy. Oczywiście sam wygląd podkładu faktycznie się tutaj różni, ale efekt jest ten sam. Także ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, cieszę się bardzo z tego względu, że stara wersja, jak już Wam wspomniałam, bardzo mi odpowiada osobiście. No i trzymam kciuki, żeby na koniec dnia ta fascynacja i, że tak powiem, to pozytywne nastawienie się utrzymało. Także to tyle ode mnie na chwilę obecną. Ściskam Was mocno i widzimy się później. I jeszcze jedna ważna kwestia, o której zapomniałam powiedzieć, a myślę, jest to mega istotne. Jeśli chodzi o te korektory, to ten pierwszy odcień, jedynka, który jest najjaśniejszy, jest stricte do rozświetlania okolicy pod okiem, czyli dla osób, które powiedzmy nie mają większych problemów, chcą sobie rozświetlić i tyle. Natomiast te dwa odcienie tutaj, czyli ta dwójka i trójka, dwójka N i 3C, to są korektory bardziej właśnie kamuflujące cienie pod okiem. Pamiętajcie, że żółty i pomarańczowy odcień, taki brzoskwiniowy, to są odcienie, które świetnie poradzą sobie, żeby zneutralizować jakieś fioletowe, powiedzmy, zasinienia, czy jakieś takie bardziej fioletowe bądź niebieskie, w zależności od tego, jaki kolor wybierzecie. Także tutaj jakby ta kwestia tych dwóch odcieni bardziej dla osób, które zmagają się właśnie z jakimiś podkowami, czy z jakimiś niedoskonałościami i chciałyby sobie fajnie zatuszować, zneutralizować właśnie tą szarość w okolicy pod okiem. Także tutaj macie do wyboru albo bardziej właśnie żółty, ten dwójka, albo ten bardziej pomarańczowy, taki bardziej właśnie brzoskwiniowy trójeczka. Także to tyle jeszcze w ramach takiego wyjaśnienia. Będziemy mogli porządnie przetestować ten podkład, bo dzisiaj u mnie chyba jest 35 stopni. Naprawdę mega upał, mega gorąc, więc na pewno niedługo zacznę się wyświecać. Tak wygląda ta strona ze starą wersją, tak wygląda strona nowej wersji podkładu. Tak jak mówię, ja większej różnicy nie widzę, obie strony bardzo mi się podobają, twarz wygląda ślicznie, wszystko jest wyrównane, niedoskonałości przykryte, nie widać podkładu zupełnie, jest lekki w odczuciu i też nie podkreślił, wiecie, jakiejś suchości i jakichś takich mankamentów skóry, także jeśli o mnie chodzi, ja jestem na tak. A, nie powiedziałam jeszcze o korektorach. Słuchajcie, korektory wyglądają super. Naprawdę są mega kremowe, leciutkie i pięknie wyglądają pod okiem. Zobaczymy, co będzie w ciągu dnia, czy gdzieś tam nie zaczną się zbierać w załamaniach i czy tekstura nie będzie bardziej podkreślona. Na chwilę obecną, wow, będę je na bank jeszcze testować i nieraz się pojawią na kanale, bo są bardzo obiecujące. U mnie na zegarze 16:50, w zasadzie można powiedzieć 17.
I tak sobie zaglądam w lusterko i słuchajcie, jest różnica w stronach. Ta strona, gdzie był nałożona stara wersja, czyli ta tutaj, już powoli gdzieniegdzie, nie chcę mówić, że mi zjeżdża, ale jakby widać, że no jakoś się tak delikatnie wyświecam. Tutaj już jest taki ledwo, ledwo. Natomiast z tej strony jest w ogóle kosmos. Tutaj się nic nie zmieniło. Jest dokładnie dalej pełny taki nie mat, ale taka satyna, bo mat może brzmieć tak wysuszająco, obciążająco, wiecie, tak trochę postarzająco. Tutaj tego w ogóle nie ma. Jest piękna satyna, ale taka gładka, bez połysku. Ten podkład wygląda w momencie, tutaj ta strona, jakbym go dopiero co nałożyła. A tutaj już gdzieniegdzie coś tam delikatnie też przebija. Nie wiem, czy to widać na zbliżeniu. W kamerze może być ciężko to, wiecie, uchwycić, oddać. Musicie wierzyć mi na słowo, że naprawdę ta strona tutaj wygląda o niebo lepiej. Tutaj już tak widać, że ten makijaż ma dobrych kilka godzin. Miśka się myje, jest gorąco, więc tak, korzystamy, że tak powiem, z ładnej pogody. Pewnie z resztek ładnej pogody, bo już podobno ma się zepsuć i do końca tygodnia tylko upały. Także tak, korzystamy, wylegujemy się. Szukałam cienia, żeby pokazać Wam, jak aktualnie wygląda mój makijaż. Na zegarze około godziny 19, więc naprawdę mam już ten makijaż sporo na sobie. Czytałam książkę tutaj, taka polecajka, Joseph Murphy, Twoje własne supermoce. Polecam w temacie rozwoju osobistego. Słuchajcie, jeśli chodzi o pocenie, to mam wrażenie, że z obu stron jest identycznie. Czuję, że tutaj dość mocno się wyświeca, mi się spociłam i tak samo tutaj na czole, bo siedziałam trochę w słonku, właśnie sobie czytając, delektując się lekturą. Natomiast tak jak mówię, no moje odczucia, nie wiem jak to widać tutaj w kamerze, muszę to zobaczyć w domu dopiero jak będę na spokojnie przy lusterku. Natomiast odczucia mam takie, że jakby tutaj pocenie jest identyczne z jednej i z drugiej strony. Zobaczymy, może uda nam się przetestować też jak z wodą, ale nie obiecuję. Wróciłam do domu, jestem aktualnie u rodziców, więc dlatego inne tło. I teraz jak patrzę w lusterko, to znów mam wrażenie, że obie strony wyglądają identycznie. Nie wiem, o co chodzi, ale naprawdę tutaj to najfajniej widać, że tu jest mocny blask, oczywiście broda, no i czółko, tutaj dość mocno się wyświecam w strefie T. Natomiast naprawdę nie widzę większej różnicy w stronach. No niestety 30 godzin testować nie mam zamiaru, ale na razie te podkłady dla mnie idą łeb w łeb. Był taki moment, że wydawało mi się, że faktycznie ten długotrwały wygląda lepiej i wyglądał lepiej, ale teraz jak troszeczkę się tak przypociłam, to mam wrażenie, że identiko obie strony. Hej, właśnie wlazłam do wanny, ale spokojnie, nie będzie żadnych niestosowności.
Natomiast słuchajcie, mam ten makijaż na pewno ponad 12 godzin. Myślę, że nie ma sensu go trzymać dłużej, tym bardziej, że nie widzę żadnej różnicy, zarówno w tej starej wersji, jak i w tej nowej. Podkład bardzo ładnie się utrzymał. W dalszym ciągu, słuchajcie, wszystko jest na swoim miejscu i oczywiście trochę się wyświecam, bo było gorąco, ale tak naprawdę myślę, że tutaj nie ma się do czego przyczepić. Tak samo korektory bardzo mi się podobają pod okiem, wygląda ta okolica naprawdę bardzo fajnie. No i ostatnia rzecz, którą chciałabym sprawdzić z Wami, no to po prostu przetestować go pod kątem wody. Nie wiem, co z tego będzie, nie wiem, jak to będzie, ale tutaj mam kubek i już się boję. Uwaga, uwaga. <laughs> No dobra, patrzymy, czy tutaj coś się dzieje, czy się nie dzieje. Tutaj jakby było mniej mokro niż tu, ale może tak polałam po prostu. Czekajcie, znajdę jakiś ręcznik i spróbuję się trochę wytrzeć. Dobra, tutaj mam też jeszcze lusterko, żebym mogła sobie luknąć. Tu mam lusterko, także ono jest takie trochę na zbliżeniu, więc lepiej widać. Na czole tutaj z tej strony, gdzie jest nowa formuła, trochę jakby mi się delikatnie zważył. Tutaj bez żadnych, że tak powiem, zmian. Wszystko wygląda fajnie, podkład jest nadal niewidoczny. Tu też trochę mi się zważył, czyli na tej lwiej zmarszczce. Tak, zdecydowanie tutaj widzę trochę jakby się w tym obszarze zważył podkład. Natomiast cała reszta, policzki, wszystko jest bardzo fajnie. W zasadzie bez żadnej... No, ten podkład jest chyba wodoodporny, po prostu można iść się w nim kąpać, zażywać kąpieli właśnie w lecie. O, tuż mi trochę, albo cienie <laughs> się osypały teraz po wodzie. Ale generalnie, słuchajcie, naprawdę jestem zadowolona z tego podkładu. Zarówno jedna strona, jak i druga wyglądają bardzo fajnie, bardzo sympatycznie i na pewno myślę, jest to podkład dla cery dojrzałej, cery przesuszonej, dla cery właśnie suchej i myślę, że sprawdzi się w lecie jako taki podkład długotrwały, tym bardziej jeśli jesteście wystawieni na warunki atmosferyczne typu ciepło, typu woda, jakaś tam wilgoć, pot. No, zresztą widać tutaj podkłady i strony bronią się same, naprawdę, zarówno stara wersja, jak i nowa dały radę.